O kuk.
Chłop stoi kurierką na środku drogi. Debil. Jadę.
Jest! Drugi poziom.
Gratuluję zmarnowania życia, teraz pora na mnie. Aha.
Ile masz expa?
O?
Lisek, ile masz expa?
Co? No trudno. Przykro mi. O! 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 O!
<clears throat> Co?
No nie, no wiecie, to San Fierro robią jakiś R P. A! A pierdziele, chłop jedzie kurierką, a chłop go Sunrise nie może wyprzedzić pod górkę. O, chłop wyprzedził, wjechał w niego i go... Dobry chłop jest. Dzięki. Wow. Wojty, dzięki! I awaryjne hamowanie i z lewego na prawy i zjechał. O. Pff. Jechałem prawą stroną, jezdni chłop stał między, między, na pasie między drogami i go walnąłem na lagu niby. On ma chyba na tyle, że nie, nie może wywieźć.
Mm, Kogo? Ten, ten.
Opie, jedziesz prawy czy lewy? I że jedzie dwoma. Obym go staranował na lagach, obym go staranował na lagach. Jest! Staranowałem go na lagach! Zajebiście!
Hmm.
Ja pi... Nowy ciąż! Wyprzedzam go. Gdzie mam go zawieźć?
Sek.
E, to jest frajer, co?
Się nie liczy.
Nie, bo to nie jest w tygodniu.
Co? Ale weekend to też tydzień, obi.
No.
Ale w tygodniu.
No i to jest, sobota to jest
No w tygodniu, a
No,
tydzień.
weekend to też część
wy...
Nie chodzi o tydzień roboczy,
tygodnia.
Tydzień, tydzień kończy się na piątku, zaczyna na poniedziałku.
Obi. Nie.
Nie.
Tak.
Ja pierdolę,
Obi, to się, to się nazywa tydzień roboczy.
Nie, no kurwa nie!
znowu już jest inna seria czasowa!
<laughs>
Nie! Kurwa.
Ja pierdolę, nowa rzecz do ścięcia beki z robię go.
<laughs>
No way!
Ale nawet wiesz.
Robię klip.
Aha. Taki jesteś.
Rob klipy. Cień! Ty, ładnie przyciąłem. Kurwa, tu jest, Jezu, tyle jest tych kanałów, kurwa, pojebanych.
Aha.
Czy będziesz chłopie driftował z klientem?
Reset.
Nie, będę jeździł na cztery na cztery, bo tam mam mapę cztery na cztery.
You now look how you like that. Look at you now, look, look at you now.
Okej, L S, mam z nią jechać?
How you... Ja pierdolę.
No dobra, ale wtedy to była wycieczka akurat, to na drogę było.
Nie! Rozwaliłem drzwi. Rozwaliłem drzwi. Debil jechał teraz.
Okej. I jak to zmienia sytuację? Że była wycieczka.
To jest stacji wtedy chyba, nie?
No.
Znowu mnie ten sam chłop staranował, ten taksówkarz jakiś. Widać, że jeździ jak taksówkarz, bo jeździ jak debil w większości.
Takim premier... premierem, co nie? Chyba.
Chyba tak, albo to był ten shafter, nie wiem.
Na przystanku i tam wiesz...
O!
Co? Ty czy tędy mam jechać?
Minus jeden! A co się mogło stać? Zawieszenie minus jeden i zrobiłem salto z klientem. Tylko takie upośledzone, bo niskie, bo wolno jechałem.
Ty dobra, ale kurwa wiesz?
Takim dostanę na piwku. Ale dobra, dowiozę debila. O! Odbiłem się od powietrza, ale jaja. Nie, dachuję przy odbiorze, przy miejscu, gdzie klient miał wysiąść.
<laughs>
Gdybyś tylko miał kabriolet. Tośmy go od razu wysadzić.
O, dobra, rozbujałem się i się przewróciłem, Ez. Dobrze, że klient jak się pali żywcem, to nie, za, nie zabiera mu zadowolenia klienta. To mu się bardzo podoba.
No lubi jak mu ciepło.
Ale jak pojedziesz tylko po trawie, to nie ma szans, nie ma opcji, to, to już śmierć.
Ja pierdolę czterysta sześćdziesiąt za ten kurs.
Ło! Nad chłopem przeskoczyłem.
Dobrze.
Here's your story.
No to uważaj. Obudziłeś się, znalazłeś ją, nic więcej nie wiesz. Powtórz.
Say it, please.
Obudziłem się, znalazłem ją, nic więcej nie wiem.
Say it.
Powtórz. Obudziłem się, znalazłem ją, nic więcej nie wiem. Obudziłem się, znalazłem ją, nic więcej nie wiem. Jeszcze raz.
I woke up, I found her, that's all I know.
Jeszcze raz.